Witam Was bardzo serdecznie, jak co miesiąc na naszej serii z polecanymi zestawami komputerowymi do e-sportu.
I tylko do e-sportu, a dzisiaj duże zmiany, także zaczynamy.
Wojti, jak co miesiąc, zaczynamy od najtańszego zestawu. To mnie najbardziej interesuje, ile dałeś rady wycisnąć w tym miesiącu?
Otóż cena została taka sama, ale właśnie w tym zestawie nastąpiły największe zmiany. Zmieniła się, obczaj to, platforma z Intela. W końcu odpuściliśmy i trójeczkę już troszeczkę wysłużoną, chociaż wahałem się, czy nie pójść w 13, 14 generację trójeczek, które też stopniowo podnoszą wydajność, no ale z pewnych względów stwierdziłem, że może lepiej jeszcze nie. I tutaj nas uraczył swoją obecnością Ryzen 5600 wersja Tri, czyli bez chłodzenia, ponieważ okazało się, że wersja z chłodzeniem będzie droższa niż dokupić samemu chłodzenie.
Okej.
Także też optymalizacja kosztów, mamy lepsze chłodzenie, jest to oczywiście Spartan. Postanowiłem no nie tylko ze względów kosztowych, ale również ze względu na ciszę i kulturę oraz wydajność pracy, no pójść właśnie w dodatkowe chłodzenie.
Dobra, mamy wymieniony procesor, mamy dodatkowe chłodzenie, cena 2300 zł około. Karta graficzna zmieniła się?
No właśnie ta karta została taka sama, bo to jest nadal ten sam świetnie wyceniony Radeon 6600, RX 6600, który kosztuje 860-850 zł, zależy jak się uda trafić w cenę.
Okej.
No i to jest rewelacyjna propozycja w tej cenie i naprawdę absolutnie nie opłaca się brać niczego tańszego. Możemy zaoszczędzić, wziąć jeszcze 6500 XT, jakiegoś RTX 3050 6GB.
Okej.
Odradzam stanowczo. Także ten RTX to jest taki pewniak i gwarancja, że w tej cenie po prostu to jest najlepsza karta właśnie do, no w sumie nie tylko sportu, ale no w sporcie również się sprawdzi.
No dobra, RAMu ile mamy?
Pozostaliśmy na 16 GB, tak samo SSD, od razu Cię uprzedzę pytanie, pozostał 512, ale tutaj poszedłem w nieco tańszy, wolniejszy, ale w przypadku gier również sportowych nie ma to żadnego znaczenia. Także mamy model od Goodrama PX500, no dobra jednostka na system starczy, na gry starczy. To jednak nie koniec zmian w tym miesiącu, dlatego najtańszego zestawu, ponieważ zmieniła się również obudowa. Tym razem poszliśmy w Cruxa Nadir, czyli bardzo fajna, dobrze wentylowana budowa. Dwa 14-centymetrowe wentylatory na przodzie, jedna dwunastka z tyłu. W tej cenie około 200 zł to jest naprawdę sztos moim zdaniem, także polecam. No i oczywiście płyta główna, o której nie powiedziałem, a też musiała się zmienić, no bo Intel AMD no nie mogło zostać i to jest też czynnik, który pozwoli nam zmienić tak naprawdę platformę, ponieważ okazało się, że i trójeczka plus płyta do i trójeczki kosztuje tyle samo co Ryzen 5 plus płyta do Ryzena 5, także w końcu ten moment nastał i możemy pójść dalej właśnie z tym tematem. Jedno, co nie zostało zmienione, to jest w sumie zasilacz, także w sumie to wszystko.
No dobra, cena się nie zmieniła, za to zmieniły się mocno podzespoły, a jak zmieniła się wydajność?
Znacząco, zwłaszcza w tych grach sportowych, o których cały czas rozmawiamy, tutaj ten procesor, ta zmiana procesora miała kluczowe znaczenie. Zen 3, na którym oparty jest ten nowy procesor, to jest naprawdę już całkiem solidna jednostka do grania. Wysoko taktowany w tym przypadku model Ryzena 5 pozwala osiągnąć wyniki około 20-30% wyższe niż na i3 osiągaliśmy na tej samej karcie graficznej, zaznaczam.
No to jest naprawdę spory przyrost FPS-ów.
Generalnie znacznie zbliżyliśmy się do tego, co przedtem oferowały te droższe zestawy już właśnie na Ryzenach 5 albo na i5.
Czy ten boost FPS-ów dotyczy wszystkich gier?
Nie do końca w Call of Duty, jak widzicie teraz, no to tej zmiany nie ma dużej. Tutaj tak ta gra najbardziej nadal siedzi na karcie graficznej, która w tym przypadku, mimo że całkiem dobra, ponieważ Call of Duty lubi się generalnie z Radeonami, no to no nie jest to topowa karta, a ta gra już pewne wymagania stawia wobec sprzętu, dlatego też tutaj zmiana procesora aż tak nie wpłynęła na sam FPS. Ale w CS-ie, w Fortnite zdecydowanie przyrosty były znaczące. Jak widzieliście, w samym zestawie zmian było sporo. A czy w peryferiach, które polecisz, też będą zmiany?
No tak, zmian troszeczkę jest, zwłaszcza że natrafiłem na całkiem ciekawe promocje, ale zaczniemy sobie od myszki Razer DeathAdder.
Co? Co? <laughs> Razer, tak? To jest tani zestaw.
Razer, tani zestaw, mój drogi. Razer DeathAdder Essential. Myszka, która ma sensor optyczny o rozdzielczości do 6400 dpi. Bardzo wygodny chwyt ergonomiczny, no bo to w końcu DeathAdder, myszka pokochana przez naprawdę wielu, wielu graczy. Niestety na przewodzie, ale za to w kwocie do 135 zł.
No to to jest dobra cena.
Dobra cena. Natomiast jeżeli chodzi o klawiaturę, tutaj postanowiłem wybrać Genesisa.
O, popieram, popieram.
Jesteś zadowolony już? Genesis Thor 230 TKL, moi drodzy, w bardzo ładnej oprawie graficznej. Dodatkowo na switchach Otemu Redach konkretnie. Dbajmy o ciszę w domu. No i uwaga, jest to mechanik za około 180 zł. Jest tanio?
No tanio, czyli pewnie jakiś klawiszy brakuje.
<laughs> Absolutnie, znaczy, no, można tak powiedzieć. Jest tanio, jest na czerwonych switchach, jest Genesis, więc powinieneś być zadowolony.
No jestem.
No i słuchaweczki oczywiście budżetowe do 170 zł. Tutaj naprawdę trudno walczyć o niższe budżety z rozsądnymi produktami, które będą ładnie grały, miały całkiem przyzwoity mikrofon, no bo to słuchawki gamingowe i w sporcie bardzo często się komunikujemy z innymi graczami. No i tutaj postawiłem na Viro Infra. Jest to budżetowe rozwiązanie od marki Endorfy, natomiast naprawdę sensownie wypadające.
No dobrze, peryferię mamy za sobą, pozostał nam monitor. I tutaj mam dla Was do polecenia bardzo przeze mnie już sprawdzony i faktycznie polecany często model od iAmki. Jest to G2470 HSU, czyli Full HD i to bardzo wysokie odświeżanie 180 Hz. Mówimy to o monitorze, przypominam, za nieco ponad 600 zł, także a nawet poniżej 600 zł.
O kurczę, nie wybrałeś do najtańszego zestawu OLEDa za 5000 zł?
Wyjątkowo nie było tak tanio.
<laughs> Jestem w szoku.
OLED może to nie jest, ale i tak iAmka, gwarantuję Ci, sprawdzi się wyśmienicie w tym zestawie. Mamy tutaj nie tylko odpowiednią rozdzielczość i odświeżanie, o którym wspomniałem, ale również bardzo dobrze sprawdzający się w tych grach esportowych tryb MBR, czyli stroboskopowe podświetlenie. Nie ma to efektu ghostingu, on naprawdę dobrze daje sobie radę, ekran będzie bardzo wyraźny w ruchu, a o to nam chodzi podczas grania w te gry sportowe, żeby Wszystko, kiedy się przemieszczamy, sondujemy ekran dookoła, było dobrze widoczne.
Dobra, Wojtek, ciekawi mnie, co w tym miesiącu za zestaw numer 2 zrobiłeś.
Otóż słuchaj, tym razem premierowo zestaw za 3000 zł. Takiego jeszcze nie polecaliśmy, a to cena jest naprawdę nadal bardzo atrakcyjna, a powiem Ci szczerze, że zmiany są takie, że zdecydowanie moim zdaniem warto dopłacić.
Okej, czyli dopłacamy 7 stówek. Co się zmienia, jeżeli chodzi o kartę graficzną, procesor?
Wszystko, praktycznie wszystko. Przede wszystkim mamy tutaj Ryzena 5 7500F, czyli wersja jeszcze dodatkowo Tray, czyli bez chłodzenia, ponieważ chłodzenia znowu okazało się, że można dostać taniej. Mamy tu ponownie Spartana, uwierzcie mi, on wystarczy do tego procesora w grach esportowych. To nie jest tak, że ten procesor będziemy używać do renderingu, gdzie to chłodzenie mocniejsze by się faktycznie przydało. On i tak nie będzie się przegrzewać podczas grania i nadal będzie całkiem przyjemnie chłodno i cicho. Mamy tutaj również oczywiście płytę, no to jest AM5 podstawka, czyli mamy nową platformę, co wymusza również DDR5 pamięci. Bardzo szybkie 6000 megatransferów, CL30 idealne, wielokrotnie przeze mnie polecane właśnie do e-sportu. Optymalny wybór po prostu dla tego procesora. Żeby w ogóle zbliżyć się do tej ceny 3000 zł, bo przyznam, że troszeczkę przekroczyłem, tam jest 3120 chyba złotych w koszyku, no to musieliśmy te cięcia gdzieś poczynić. Poszła pod nóż płyta główna. Mamy płytę bardzo tanią, jest ona na chipsecie A620, czyli ekstremalnie budżetowy model płyty głównej. No nie ma tam praktycznie niczego, ale też praktycznie niczego, co jest na droższych płytach, nie potrzebujecie do grania e-sportowego. Ten procesor, sprawdziłem, boostuje dokładnie tak samo jak na płycie za 2000 zł, co właśnie na tej płycie. Mamy również ten sam tani dysk, co w poprzednim zestawie, ponownie 512 GB na system, na te parę gier e-sportowych w zupełności wystarczy. Nie oszczędzaliśmy na zasilaczu, no tam musiał być troszeczkę mocniejszy, ponieważ kolejna istotna rzecz, karta graficzna. W tym przypadku poszliśmy już w coś nieco mocniejszego, jest to kolejnej generacji Radeon RX 7600. Nie XT, czyli ten troszeczkę z większą pamięcią, tutaj się nie zmieścił cenowo, ale mamy tego podstawowego, to jest plus 40% do wydajności samej karty graficznej.
Okej.
30-40 w zależności od gry. Oczywiście w grach sportowych i tak najwięcej zyskaliśmy ze względu na sam procesor.
No dobra, skoro tyle zyskaliśmy, to jakich wyników konkretnych możemy się spodziewać po tym zestawie?
Mimo że ten zestaw tańszy i tak uległ polepszeniu znacznemu, to tutaj ten zestaw za trójeczkę z małym hakiem odjeżdża mu zdecydowanie i w tych grach to czuć, zwłaszcza w Counter-Strike'u, zwłaszcza w Fortnite. Również karta graficzna tutaj robi robotę, ponieważ no, poprzednia karta już ten procesor by zdecydowanie limitowała nawet w tych grach. No i w Call of Duty, jak widzicie, też ten przyrost jest już odczuwalny. Nowsza karta z nowszymi jednostkami po prostu radzi sobie lepiej, no, pobiera też więcej prądu, no ale co zrobić, no AMD poszło w wydajność, niekoniecznie kosztem efektywności.
Dobra, zestaw numer 2 za nami. Przechodzimy oczywiście do peryferiów, tych nieco droższych, które będą, myślę, że bardzo adekwatne do tego zestawu, jak i do następnego jeszcze zestawu numer 3. I zaczynamy od myszki i tutaj absolutnie nie ma innego aktualnie wyboru, jeżeli szukamy troszeczkę oszczędności. Genesis Zircon 13, myszka z topowym sensorem, z świetną możliwością kustomizacji, z bardzo dobrą wagą i czasem działania na baterii. Naprawdę bardzo dobry produkt, obecnie kosztujący około 220 zł.
No, powiem Ci, że z Razera przeszliśmy faktycznie poziom wyżej na Genesisa. No, popieram.
No, przyznam, że Genesis faktycznie z tą myszką zrobił fenomenalną robotę. Zresztą Zircon w ogóle to jest seria naprawdę bardzo udana i tutaj Genesis jest przeze mnie bardzo często polecany w tym przypadku.
No tak całkiem serio to faktycznie jest dobra myszka.
Jeżeli chodzi natomiast o klawiaturę, no tutaj ponownie pojawia nam się Dark Project, tym razem w wydaniu DPP68. Klawiatura o niezwykle ładnej szacie graficznej, bo tutaj faktycznie ten design robi robotę. Dark Project bardzo mocno idzie w takim nowym kierunku, jeżeli chodzi o projektowanie ich klawiatur. Dodatkowo bardzo przyzwoite switche, świetna jakość wykonania, no i cena przede wszystkim. Ta cena, która zachęca, to jest 339 zł aktualnie. Według mnie naprawdę produkt kompletny w tej cenie. No i jeżeli chodzi o słuchawki, to tutaj ze względu na promocję, która się ostatnio pojawiła, mianowicie przecena z 400 zł na około 300 zł, Turtle Beach Stealth 500, moi drodzy. Słuchawki naprawdę bardzo ciekawe, ładnie grające, z delikatnymi mankamentami na mikrofonie, przez to, że on jest dość usztywniony, ale wydaje mi się, że jesteśmy w stanie przymknąć na to oko w momencie, kiedy faktycznie porównamy sobie ten dźwięk, który one oferują, no i przede wszystkim tę cenę. 300 zł to jest naprawdę bardzo fajna propozycja. No ale żeby nasze stanowisko było kompletne, to potrzebujemy jeszcze monitora.
Mhm, tak jest.
OLEDzik za 5000?
No myślę, że to już byłby ten moment, ale stwierdziłem, że to zostawię na przyszłe odcinki.
Okej.
Wyobraź sobie, że w tym odcinku nie będzie ani słowa o OLEDzie. Specjalnie Ci to zrobiłem, żebyś był smutny i tutaj polecam zupełnie coś innego.
Niesamowite.
Jest to dokładnie model Philips 25M2N5200P. To P jest istotne, bo to oznaczenie nowej generacji, nowej serii. Mamy tutaj 24,5 cala, czyli troszeczkę większy ten ekran, więcej widać, wiadomo. Ale nie na tyle dużo, żeby Full HD przeszkadzało, ponieważ nadal jest to monitor Full HD, ale słuchajcie, to z bardzo, ale to bardzo wysokim odświeżaniem, 280 Hz, czyli już taki naprawdę poziom, no, faktycznie e-sportowy, no bo o tym rozmawiamy.
Mhm.
Mamy tu oczywiście idący za tym czas reakcji, który no oczywiście z pewnymi wspomagaczami, overdrive'em i tak dalej, jest w stanie to odświeżanie mniej więcej wykorzystać. No i dodatkowo mamy jeszcze to, że to jest bardzo jasny monitor, więc ponownie w tym trybie stroboskopowym radzi sobie wyśmienicie, ten obraz nie będzie mocno przyciemniony. Także po prostu fajny, dobrze wyceniony, bo poniżej 1000 zł monitor, no, który po prostu w tym przypadku zdecydowanie polecam.
No i przyszedł czas na zestaw numer 3. I zestaw numer 3 odnajdziemy w kwocie.
5000 zł.
Okej.
Ponownie premiera.
Okej.
Przedtem nie mieliśmy żadnego za 5, był za 4,5, za 5,5, a teraz mamy za piąteczkę, w którym, no nie zgadniecie, oczywiście musiał trafić mój ulubiony Ryzen 7 7800X3D. Mimo starań AMD i wypuszczenia nowej generacji procesorów, to nadal jest najszybszy procesor dla graczy. Prawdopodobnie się to zmieni, jeżeli w tym roku dostaniemy jeszcze procesory serii 9000 z dodatkowym cache'em, ale
No, właśnie chciałem się wtrącić i powiedzieć, że czekam, kiedy się pojawią komentarze, kiedy w końcu coś na Intelu.
no, To też możliwe, że niedługo. Jak wiecie, pewne premiery są zapowiedziane i kto wie, czy za miesiąc nie spotkamy się oficjalnie żegnając się z Ryzenem.
Już teraz subskrybujcie koniecznie, żeby nie przegapić odcinka za miesiąc, żeby nie przegapić, co się zmieniło.
O, będzie się działo. Zdecydowanie polecam.
No a my lecimy dalej z naszym zestawem. Procesor jest znany, karta graficzna.
Karta graficzna jest podobnego segmentu, co w tym tańszym zestawie. To jest RTX 4060 8 GB, czyli teoretycznie tylko tam 20, powiedzmy 15-20% wydajniejsza karta, nie jest to jakiś game changer, ale oczywiście posiadający pakiet Nvidia DLSS, co w tych grach e-sportowych często się przydaje. Mamy tutaj Reflex, który działa moim zdaniem troszeczkę lepiej niż anti-lag od AMD, mimo że anti-lag ostatnio też dostał się do Counter-Strike'a, nie wiem, czy widziałeś. Także można tam też używać. Nowa jest również płyta główna. Mamy tutaj od Gigabyte'a propozycję, którą ostatnio też odkryłem i nawet miałem okazję gdzieś się wam pochwalić tym odkryciem. Jest to B650 Eagle wersja AX, czyli mamy też od razu już z bezprzewodowym połączeniem. Gdybyście nie mieli możliwości połączenia się kablem, to zawsze polecamy generalnie.
Właśnie chciałem wtrącić, że znając ciebie na pewno ma Wi-Fi.
Tak, ma Wi-Fi, no bo wiesz, jak już ma mieć Wi-Fi, bo często i tak nie macie tego możliwości podpięcia się kablem, no to lepiej niech to będzie dobre Wi-Fi, niż na szybko kołować jakiś dongiel za 30 zł i no mam super kompa, super monitor i gram z lagami 50 milisekund.
Żeby chociaż był za 30 zł.
No właśnie, <laughs> więc to jest bezpieczniejsze rozwiązanie, że wam polecę. A dopłata? Wiecie, jaka jest dopłata do płyty z modułem Wi-Fi w tym przypadku? Jakbyś strzelał, ile się dopłaca?
No z 50, nie, no ze stówkę.
Nic. Nic nie dopłacasz. Ten model jest dokładnie w tej samej cenie w tej chwili na promocji.
Aha.
Znalazłem, także dokładnie ta sama cena.
Idealne rozwiązanie. Czy coś jeszcze się zmienia?
Nie, reszta w zasadzie tak jak dotychczas była proponowana, mamy te same, tylko no troszkę więcej pamięci, mamy teraz już 32 GB, no w niektórych grach to się przekłada na wydajność, ale 6000 megatransferów. Mamy też większy 1-terabajtowy dysk, większy komfort, więcej tych gier się jednak pomieści, jest on troszeczkę szybszy. Chłodzenie, no tutaj już musiało być troszeczkę mocniejsze, ten procesor faktycznie potrafi pobrać ponad 100 W energii podczas grania, czego na Ryzenie piąteczce nie uzyskacie i no <laughs> Spartan by tutaj skapitulował, także mamy Ferry piąteczkę, również wyśmienicie się sprawdzi i obudowa też się zmieniła, poprzednio obydwa zestawy, jak widzieliście, były na Dirze od Cruxa, a tutaj mamy od Logica, Ares RGB, także dodatkowo trochę też w kolorki weszliśmy, no i to w zasadzie by zamykało temat tego zestawu.
No dobra. Jeszcze kwestia wydajności tego zestawu, nie zapominajmy.
No ale rzeczywiście, oczywiście, wydajność jest tutaj no zdecydowanie wyższa, co jest zasługą tego procesora, te gry. Tak jak za każdym razem polecamy i no powtarzamy, one są po prostu bardzo mocno usadowione na wydajności procesora i ten konkretnie procesor z dodatkowym cache'em zwiększa tę wydajność kosmicznie, jak widzicie na wykresach i jak widzicie też za chwileczkę zobaczycie na sam koniec podsumowanie tych wszystkich zestawów. Także no i w CS-ie, tak tutaj widać, no wydajność jest no ponad 600 klatek na sekundę, to robi robotę. W Fortnite ponownie mamy ponad 600 klatek, mimo że sporo zmian zaszło, widziałem. Teraz mapka się znowu, ja nie rozumiem tego Fortnite'a, co chwilę coś zmieniają i jak mam to testować, porównywać między miesiącami, jak to wszystko jest co chwilę.
Po prostu się temu poddaj, nie da się, nie da się.
No także widzicie, wydajność jest naprawdę na porządnym poziomie.
I jak fajnie można sobie zaobserwować, stopniowanie między tym za 2300, kolejno za nieco ponad 3 i za 5000 to praktycznie idealne stopnie, ta wydajność wzrasta no, liniowo wraz ze sceną, także to nie jest tak, że dopłacacie i tylko trochę dostajecie, tylko naprawdę każdy ten kolejny próg przekłada się na bardzo istotny wzrost wydajności.
W tym budżecie cenowym, jeżeli chodzi o peryferia, tutaj zbyt wielu zmian bym absolutnie nie robił. Wydaje mi się, że poprzedni budżet będzie w zupełności wystarczający. Natomiast zakładam, że masz też nowy monitor do tego zestawu.
Tak, żeby wykorzystać potencjał tego procesora, widzieliście, tych FPS-ów przybyło naprawdę dużo, no to szkoda by było kisić je na tym tańszym monitorze 280 Hz, także podbijamy odświeżanie do 360. Mamy tutaj Della Alienware AW2523HF, czyli monitor 24,5 calowy ponownie, po prostu z wyższym odświeżaniem 360 Hz, ale to nie jest tak, że tylko to odświeżanie się zwiększyło. Mamy tutaj również szybszą matrycę, faktycznie czas reakcji tego monitora jest zdecydowanie wyższy niż w poprzednio poleconym Philipsie, także po prostu warto te pieniądze dopłacić, bo dopłata nie jest mała, tu mamy monitor za 1500-1600 zł, także prawie drugie tyle, ale to jest naprawdę odczuwalne i jeżeli zależy Wam na tych kompetytywnym graniu i wykorzystaniu potencjału droższego zestawu, to nie ma sensu oszczędzać na monitorze, bo to po prostu no nie ma sensu.
Tutaj absolutnie się z Tobą zgadzam. Moi drodzy, w tym miesiącu to by było na tyle. Koniecznie zasubskrybujcie kanał, bo w przyszłym miesiącu może się wydarzyć naprawdę bardzo wiele, więc nie chcecie przegapić naszych polecanych zestawów do e-sportu. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, a my się na dzisiaj żegnamy. Trzymajcie się, cześć!
Cześć.